Kochani, witam Was na moim kanale. Wczoraj już nagrywałam dwa filmy. No dzisiaj jest niedziela, miałam jeden na weekend, ale no mam taką fajną okazję. Moja kuzynka przyjechała. Ostatni raz nie chciała się pokazać, ale dzisiaj mam nadzieję, że się już przełamie. Pogryzie tylko ciastka. Hej! Tak jest, widzicie tutaj lustereczka, takie inne, ten, perfumy, lakiery, szlafroki. Tak, dokładnie jesteśmy w łazience. U mnie w innych pokojach, no jest złe oświetlenie, że tak powiem. Tutaj jest tylko 1, 2, 3, 4, 5, 6 lamp, 7, 8!
No.
8 lampek, tak jest, kochani. U nas w łazience jest 8 lampek.
Jest dobre oświetlenie.
Jest dobre oświetlenie, tak jest. Przybliż się, bo jesteś taka malutka.
Tylko w łazience jest dobre oświetlenie.
I tak. Film tygodnia to Harry Potter.
Potem
Skreślamy. Piosenką tygodnia to Nadia.
przez twe oczy zielone
Akcent. A jedzeniem tygodnia jest
jabłecznik!
Woo!
Jabłecznik!
Jabłecznik, jabłecznik, jabłecznik! Tak, to jest taki piękny w całej okazałości jabłecznik. Nadia. No dobra.
A ulubieńcem są kredki!
A ulubieńcem tygodnia są... Tak jest. Masa kredek. Auć, masa kredek. Za chwileczkę wrócę. Za chwileczkę. A dlaczego kredki? Bo tak jakby chciałabym się pochwalić moim kufereczkiem, gdzie są kredki Tutaj są takie...
I długopisy.
Ojejku. Tutaj są takie... Wyjmę jeden.
Długopis.
O, to się samo ten!
Nikola już zmiażdżyła palec.
To jest taki brokatowy, nie?
Tak.
Narysuj sobie fajną buźkę. Jeszcze tutaj były takie zwykłe, ale je wyjęłam. I wzięłam do szkoły do pisania.
O! Nadia? Będziemy się biły na kopyście?
Nie.
Tak jest. Kupiłam wczoraj kopyść. I zrobimy taką bitwę za chwileczkę. Więc wracamy za chwilę.
Tak, patrz jak mi palec zmiażdżyłaś lepiej.
Tak jest, jesteśmy. Moja kopyść. Nadia, pokaż swoją.
To jest moja kopyść.
O, pokaż z bliska. Opisz mi ją.
No co, jest ciemna, no. Jest
Tutaj jest troszeczkę, <clears throat> tutaj ta łyżeczka taka, jeszcze mniejsza i coraz idzie jaśniejszy brąz. Moja jest za to jasna i jest nowa. Dłuższa troszeczkę. Nadia jest krótsza za to. I zaczynamy.
i pachnie jakąś przyprawą.
Imbirek.
Okej.
Nadia już była używana, a moja, jak wczoraj widzicie, moje widzieliście, mam nadzieję, że widzieliście, a jak nie, to wysyłam was do mojego filmu Moje zakupy.
Bo to
To zobaczycie na pewno tą kopyść.
jest ogólnie kopyść naszej babci.
Babci Hani.
Hani.
A to jest moja w całej okazałości.
Więc trzymaj swoją kopyść i możemy zaczynać.
No dawaj. Bo uciekasz! Uciekasz! Uciekasz mi, słuchajcie, mnie widać! No hono to mamy, żeby nas widać! Chodź.
Już.
Śmiech!
Moje żebro! Moja szyja! Moja ręka! Moja ręka! Było ostro!
Było Ostre, no. Dobrze ona to ujęła.
Ruski, ruski!
Ruski do pakapaszki. A ja tak, a wiecie ludzie, że ja tak naprawdę jestem Domkiem?
Pa, para, para. Potrzebuję na chwilę Nikoli kopyść. Gram na skrzypcach.
Geniuszu, to się inaczej gra, nie tak. Tylko to się gra tak.
Sama się nie grasz!
La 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 la. Albo może tak. Zostałam sama. No co? Zrobimy jakiś challenge? Czy coś w tym stylu?
Co masz na myśli?
A co ty masz na myśli?
Ja nic.
Ja też nic. Tak jest. Tak jest. Ja łapię.
Nicole.
La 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 la.
Trzymaj to, to. Trzymaj to.
Silne. Dobra. Więc za chwileczkę do was wrócimy.
A co ty robisz?
No nie wiem. Wróciliśmy! I wrzuciłyśmy z takim czymś. Mamy zrobić wyzwanie, które moja partnerka, w tym przypadku to jest Nadia, a to jest moja kuzynka.
Nie mogę.
I ona mi ma zadać wyzwanie, które muszę ja zrobić w 7 sekund. Patrzymy się już na niego.
A to może być byle jakie wyzwanie?
No, tylko żeby było coś możliwe zrobić w tej łazience.
Dobra. Dobra.
Dobra, Nadia zaczyna! No.
Chodź tutaj, bardziej w tło, żeby cię było widać.
Dobra. Zrób 5 pompek.
Ale jakich?
Męskich.
Odliczaj mi się.
7 sekund. Raz.
1, 2, 3, 4, 5, 7.
4, 5, 7.
Już!
To nie są pompki.
<laughs> Dobra!
Tak są pompki. Poczekaj, tylko ja No dobra, to inne.
Nie umiem. Nie, dobra.
Dobra.
Zróbmy, że nie wykonała.
Okej.
I ty sobie licz, ile mi wyzwań zadasz. Musi być 10.
Ej, to może będziemy sobie raczej zapisywać.
Nie, dobra, chodź szybko tu, bo wychodzisz mi z kamery.
Ja mam...
Dobra. Posmaruj swoją twarz w 7... Posmaruj czoło, dwa policzki, nos i usta w 7 sekund kremem Nivea. Start!
Już!
Miał być nos, ale okej. Przegrała! Nie zrobiła w 7. No teraz ty mi szybko jakieś zadaj.
Wypij całą szklankę wody.
To do was wracamy jak... Będzie szklanka wody.
Dobra, mamy i start. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Brawo, wypiła. Wiem.
Zjedz jedno ciastko w 7 sekund.
Poczekaj, muszę jej po ciastko.
To zjedz, stój! Poszło po ciastko. Wracam do was aż na... wtedy, kiedy Nadia... Au!
<laughs> Sorry. Dobra.
Start! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. No ale zjadła, tylko ma w buzi.
No bo.
Zadaj mi wyzwanie. Sportowe jakieś, coś takich wyskoków kilka. Może 20. Może być? Takiego czegoś tu jeszcze?
21. Dobra, 20.
Takiego czegoś. Pu, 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 pu.
20 razy masz powiedzieć love you, love you, love you, love you, love you, love you.
Okej, start. Love you, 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 love you. Love you, love you, love you, love you, love you, love you.
4, 5, 7.
Aaaa! Ja szybko nie umiem mówić. Love you, love you.
Love, love you, love, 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 love you, love you.
Mhm.
Teraz ty.
Masz wskoczyć do wanny i wyskoczyć z niej w 7 sekund. Czekaj.
Czekaj.
1, 2, start! 1, 2, 3. Ej! Położyć się jeszcze. Start! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dała radę. Dała radę. Zaliczony.
Dobra, teraz ja.
Ej, ile ja już tobie zadałam?
Nie wiem.
O, kazałam tobie liczyć, ja sama tego nie wyliczyłam.
Teraz.
Ja tobie zadałam 5, załóżmy.
Masz.
Jeszcze 5.
Skoczyć do wanny, położyć się, wyskoczyć, wskoczyć, położyć się, skoczyć.
Dobra, ale ja to nagrywam, jak ja to robię? Dobra, to ile razy mam tego wskoczyć i wyskoczyć zrobić?
3 razy skoczyć i 4 razy się położyć. I...
1, 2, 3.
A położyć?
1.
5. 7. 7. 7.
Utknęła we wannie.
Wyłaź, zanim babcia zauważy.
Jesteśmy u babci w domu.
Dobra, teraz ja.
W sensie nie się robi.
A może coś wam powiedzieć coś? Ale ty chodź.
Zrób 20 pajacyków. Start!
Raz, dwa, trzy, cztery.
Stop!
Co?
Tutaj. Start!
Raz, dwa, trzy, cztery. Nie mogę.
Nie wykonała. 6 jej zadałam, ty mi też, a ty mi 7. Więc dobra, ile? Teraz ty mi. Może coś takiego. 20. No chodź tutaj!
30.
No chodź tu!
30.
No ej!